Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o lalkach Bratzillaz. Tak, to są em, jakby następczynie lalek Monster High. One wyszły troszeczkę później. Zrobili bajkę filmu. Nie, lalki Bratzillaz się nie doczekały filmu, ale ta kreskówka jest naprawdę ciekawa, moim zdaniem bardzo przyjemna, bardzo fajna, podobna do y, właśnie Monster High. Tam też dziewczyny uczęszczają do mm, szkoły, takiej specjalistycznej y, dla nich, dla czarownic. Em, to są ogólnie, mm, tak, bo one mają imiona mm, troszeczkę przekształcone y, od lalek Bratz. E, tutaj mamy Jasminę, czyli jakby od y, Jasmine, tak? E, tutaj mamy Jade J'adore, czyli Jade, tak? E, tutaj mamy Cloetta, czyli tak naprawdę Chloe. E, tu jest Sasha Bella, czyli Sasha. E, ta akurat Iliana to nie wiem, nie mam pojęcia. E, no i tutaj mamy Megana, czyli Megan, tak? I też ma czerwone włosy, to jest ciekawe. I ona ogólnie chyba, ta jest blondynką normalnie, ta ma chyba normalne takie białe włosy, bo one w ogóle, to jest jakby po przemianie, tak? One tak wyglądają po przemianie, zanim przyszły do szkoły. E, a jak już właśnie jakby mm, w pierwszym dniu, tak? Jak przekroczyły próg, to była ta demonstracja y, delikatna tam i one po prostu trafiły do miejsca, gdzie zostały przeobrażone właśnie w te postaci, że są magiczne, że już mają moce, mają zwierzaczki, które Wam też pokażę za chwilę, ale to już jakby mm, dostosuję każdego zwierzaczka do konkretnej lalki, bo każda z nich y, ma swojego, tak samo właśnie jak przy lalkach Monster High, także no wiadomo, nie od dziś, że M G A i Mattel no biją się, kłócą. Jeszcze w tym roku to już w ogóle zaczął się y, też, jakby dużo się zaczęło dziać <laughs> przez to, że jakby M G A zrobili w zeszłym roku reprodukcję lalek tych kultowych właśnie Bratz, które powstały w dwa tysiące pierwszym roku? Tak mi się wydaje, nie zjedzcie mnie, bo tak mi się po prostu wydaje. Tak, bo to była rocznica, no dwudziesta, więc tak, w dwa tysiące pierwszym roku. No i za tym Mattel też postanowili zrobić reprodukcję e, e, Creeproduction tak naprawdę, e, tych pierwszych oryginalnych guli. E, no i co? I też będą e, wprowadzali nowe e, lalki Monster High, tak? No, M G A robi dokładnie to samo, ale oni jakby byli pierwsi, nie?
E, bo też będą nowe lalki Bratz. E, tu była reprodukcja jeszcze, e, tej kultowej serii, e, Rock Angels. One są naprawdę fajne, tylko że niestety ta reprodukcja okazała się troszeczkę no, klapą, bo e, ich twarze w różnych miejscach jakby mają oczy często, czy usta są zbyt duże, są nieproporcjonalne, to już jest naprawdę dziwne. Tak jak kiedyś się mówiło, rodzice zwłaszcza mówili, że te lalki są takie nieproporcjonalne, że mają wielkie usta, jakieś oczy takie skośne, wymalowane, nosów w ogóle nie ma, to teraz właśnie to się stało <laughs> moim zdaniem, że mają gigantyczne usta, bo te proporcje chyba im nie wyszły w fabryce i, i jakoś tak to wyszło. No, to nie przeciągajmy, yy, tylko zapraszam Was do obejrzenia ich yy, pod mikroskopem, że tak powiem, tak z bliska. <laughs>
Zobaczcie, jaka ona jest cudowna. E, no niestety nie będę jej ściągała tej, tych gogli na mm, oczka, bo no naprawdę troszeczkę trudno jest e, założyć jej to z powrotem, trzeba się namęczyć, a też nie chcę jej loczków zniszczyć, bo e, no, przez całą głowę trzeba jej to przez, przełożyć, ewentualnie od stóp, tak, ale to jest problematyczne po prostu i no nie będę, ale widzicie jej oczka. Zobaczcie, jakie hypnotizing. Cudowne usta. No nie, no moim zdaniem te lalki wyglądają, jakby były porcelanowe i e, też dużo im to dodaje. Spójrzcie tylko na tą twarz. No, zobaczycie przy następnych lalkach, jak to genialnie wygląda. Tutaj e, jest kapelutek przyczepiony na gumeczkę normalnie. E, bardzo dobrze się trzyma. Jeżeli komuś na przykład by pękła ta gumka, to bez problemu możecie wbić gwóźdź w głowę lalki i wtedy oczywiście trzeba uważać na włosy i przyczepić kropelką ten kapelusz. No i tak byście go nie ściągali na pewno. Ja na przykład nie ściągam. Jednej lalce właśnie tak przyczepiłam. Zobaczycie potem. E, tutaj mamy strój. Aha, i tutaj jest herb. Do jakiej szkoły przynależą. To jest szkoła magii i... Mm, no po prostu magii, ale to jest też związane z jakąś modą, takimi różnymi pierdołami. Wiecie, jak to jest w tych y, bajkach. Y, no zawsze tam jest związane z modą i jakimiś różnymi innymi. Mm, tutaj jest ta jej miotła, na której lata, bo ona właśnie ma moce latania. O, ja niestety nie mam kolczyków, jak widzicie, do niej. Staram się znaleźć, ale no bardzo trudno jest o dodatki do tych lalek. Jeszcze gorzej niż z lalkami Monster High i z niektórymi rzadkimi sztukami. Do nich to naprawdę hmm, trzeba kupować cztery, pięć różnych y, tych samych lalek, tak? I po prostu dodatki dostawiać.
I kompletować. Tu akurat nie ma innej opcji praktycznie, bo nie pojawiają się te dodatki osobno. Tutaj jest tatuaż, który pokazuje jej moc, czyli latania. To jest właśnie też genialne. Ale nie dziwię się, że te lalki nie przetrwały za długo, no bo wiecie, tu już taka kontrowersja, właśnie jakieś tatuaże, coś tam, jakieś takie stroje też, no. Nie wiem, no jak dla mnie te lalki są genialne, ale no sami rozumiecie, jak to z rodzicami, dziwnie tam niektórzy podchodzą do tego wszystkiego, buciorki. Super są te stojaki, są też bardzo, bardzo jakby takie ciekawe, nie wiem. Jest normalnie napis Bratzillaz na nich. A tutaj jest Wingsy. Też nie pamiętam wszystkich na, e, imion tych zwierzaków, <laughs> ale e, no Wingsy jakby, patrzcie, świecą mu oczka. Gdzie to jest? O, widzicie, taka latarka. I fajnie zaakcentowali to, że też ma y, gogle. No nie, no naprawdę. Albo ta kiteczka, że też pasuje do włosów Meigany. No i Wingsy jeszcze lata. Bo to jest chyba Pegas czy coś takiego. O, widzicie? <laughs> Za ogon trzeba nadusić i wtedy lata. Oj. <laughs> Super, naprawdę moim zdaniem genialnie zrobili te lalki. Teraz mamy Jasminę. Ona też jest jedną z tych lalek, które podobają mi się najbardziej. Ma bardzo interesującą fryzurę. Na pewno nie jest łatwo ją odtworzyć. Tutaj kapelusik, grzywka bardzo ładnie zakręcona. Tak mi się podoba, na lata dziewięćdziesiąte troszeczkę. Kolczyki. W ogóle te lalki były produkowane na różne sposoby. Czyli na przykład były egzemplarze, które w ogóle nie miały kolczyków. Były egzemplarze właśnie tej lalki oczywiście wspominam, które miały, które miały tylko jeden kolczyk. No i tak jak ja tutaj mam z dwoma kolczykami. O, ona też ma pelerynkę z herbem akurat. O, i tak samo, jak widzicie, pod pelerynką ona nie ma takiej kamizelki. Ona powinna mieć kamizelkę jeszcze, no ale ten egzemplarz też nie miał tej kamizelki, a niektóre mają. Także kiedyś może mi się uda i dorwę, po prostu, żeby jej dołożyć. A tutaj mamy szkło powiększające. Muszę teraz znaleźć tylko jej tatuaż, bo nie pamiętam, jaką ma moc. Ona chyba widzi przyszłość, czy coś w tym stylu. O, nie chce się wyostrzyć. Kurczę, co jest?
O. No, tutaj mamy spodenki żółte. Buty zabójcze oczywiście, bo są wysokie obcasy z klamrami. Czego chcieć więcej, nie? Zwierzaczek. Pewnie coś, nazwa jego ma wspólnego z jakimś cyklopem czy coś w tym stylu, nie pamiętam dokładnie, ale też jest ciekawy. I wygląda jak ta jedna postać z, z SpongeBoba chyba. Ten taki mały knypek. <laughs> Kloeta dotarła do mnie z Niemiec. Udało mi się ją kupić. Niestety jej kapelusz nie ma gumeczki, więc no tak swobodnie sobie na jej głowie siedzi, bo nie mogłam wbić gwoździa. <laughs> Był zbyt gruby, na to wychodziło, ale no po prostu stwierdziłam, że zostawię, tak niech będzie. Ona ma hetero, heterochromię, to się tak chyba nazywa. Ma dwa różne oczka. Fajnie też, że ma szminkę podzieloną na dwa. <laughs> To też spoko wygląda. Kolczyki też różne. Pelerynka. Taki fajny pasek i jeszcze tą górę. Nie wiem, co to jest, ale bardzo ładny element. Sukienka. Tu taki rękawek, bo dru- druga część jakby nie ma. Tylko taki krótszy jest, a ten jest dłuższy. Mhm. Buciorki. O, i niektóre egzemplarze tej lalki e, nie mają pomalowanych e, podeszw. A tu różowy mam jakby... Ten różowy but jest na czarno, nie widać tego pewnie za bardzo. Ale moim zdaniem super element. Taki dodatek fajny. E, to nie pamiętam, jak też się nazywa, ale to ma coś związ-, jakby ta nazwa jest związana z tym, że koty miauczą, a pieski szczekają. No wiadomo, nie? Coś tam burb, coś tam, nie wiem, no nie pamiętam, nie będę wam tutaj teraz kłamać. Po prostu jest super. No i one oczywiście też wydają dźwięki, ale... O, teraz dzia- zadziałało! A, widzicie, teraz już nie. Bo te baterie jakby troszeczkę już szwankują. O, słyszycie? O, i właśnie, on, piesek miauczy, a ten szczeka. Ale o, słyszycie, już baterie się rozładowują. Ale na licytacji go wzięłam na mm, Allegro za dwadzieścia złotych. To troszeczkę brudny jest, ale spoczko.
Tutaj mamy Sashabellę, do niej niestety nie mam zwierzaczka. No nie, akurat pamiętam jak się nazywa, Fluff and Scruff. Jest bardzo fajny, ma y, bujne włosy i growluje. <laughs> Taki stworek zielony. Naprawdę jest ciekawy. O, tutaj ma bardzo ciekawą też sukienkę w stylu gotyckim. Oczy ma jak y, jakiś jaszczur. Kolczyków do niej też nie mam niestety, ale wszystko w swoim czasie. O, tutaj ma tatuaż. Ona chyba coś ma z rozpalaniem ognia, tak mi się wydaje. Wspólnego. Buciorki. O, i tutaj możecie z-, jakby zwrócić uwagę na to, że elementy nie są pomalowane. A w innych egzemplarzach, bo ja już miałam jedną tą lalkę, ale sprzedałam. Y, tutaj klamra nie jest pomalowana. Podeszwy tak samo. A inne egzemplarze, jakby kupione później, yy, przepraszam, wyprodukowane później, e, wcześniej. Wyprodukowane wcześniej, e, mają pomalowane. Jade J'adore. <laughs> Ona jest naprawdę też um, przecudowna. Um, oczka ma w kształcie serduszek. Widzicie? Na pewno widzicie. Pieprzyk. <laughs> Te pieprzyki są bardzo charakterystyczne. Włosy bialutkie. Sukieneczka też fajna. Ona jest taka z, ze skórzanego materiału. Ale wiadomo, to jest ekoskóra. Pelerynka z herbem. O, ona ma moc naprawiania chyba złamanego serca. Torbusia. Nakolanniki też są ciekawe. Buciorki takie jak ma Megana, tylko że z, ze srebrnymi elementami. I tutaj jest y, zwierzaczek. I on świeci. To latarka jest fajna taka. Też ze spoczko właśnie. O. Kolczyki nie są oryginalne, są od y, rebootu, ale też od Bratzillaz, tylko reboot. E, niestety, mm, mm, jak to się nazywa? Taka siateczka na jej oczy. E, też nie jest od niej. E, po prostu miałam pod ręką coś takiego i skonstruowałam. <laughs> Ale daję radę.
Iliana. To była bardzo rzadka lalka do czasu, aż pojawiła się na AliExpress za drobne pieniądze. No, po, wiem, że no nie dla każdego sto złotych to jest <laughs> drobny pieniądz, przepraszam. No chodzi o to, że po prostu e, tak jak widziałam, za ile wcześniej chodziła, nie wiem, pięćset złotych, tysiąc złotych, no to w porównaniu do e, tej kwoty sto złotych to jest pikuś, <laughs> można tak powiedzieć, tak? No bo każdy może sobie w późniejszym czy szybszym czasie pozwolić na taką lalkę, nawet jak sobie odłoży, bo było jej bardzo dużo i chyba wciąż nawet można ją kupić na AliExpress i naprawdę bez problemu potem ta lalka przychodzi. Nie ma takiej sytuacji, że nie przyjdzie. Patrzcie po prostu na komentarze też, jakie dostaje yy, sprzedawca i na pewno nie będzie problemu. No, spójrzcie też na te szklane oczka. No, czy te lalki nie są przepiękne? No moim zdaniem one są porównywalnie e, ładne do lalek Monster High. Wiem, że to nie jest to samo, ale no właśnie dzięki temu, że to nie jest to samo, można je fajnie porównać, że po prostu są super, tak? I tematyczne. A jak lalki są tematyczne, a nie jakieś takie sztampowe, wiecie, no, no dla mnie super. Jeszcze, o, tutaj ma jakieś nadruki, tatuaże ma, jak z henny, coś w tym stylu pewnie, bo jest taką hinduską. Buciorki. Takie najprostsze, ale widzicie, to już robi swoją robotę, nie? I do niej zwierzak nie został wyprodukowany. To już był czas, kiedy chyba te lalki zostały, zostały wycofywane powoli i ona powinna mieć takiego fajnego słonika, ale niestety nie został jakby dany do produkcji w ogóle. Był rysunek, był pomysł, zamysł, ale no nie został jakby zrealizowany. I pokażę Wam jeszcze dwa zwierzaki, które udało mi się jakimś cudem, naprawdę ogromnym, wielkim cudem zdobyć. Tutaj jest Batrik, pokazywałam go wcześniej przy tym filmiku z pokazywaniem mojej całej kolekcji. On jest od Wampeliny. Wampelina jest naprawdę bardzo rzadką lalką. Teraz tylko są trzy albo cztery sztuki na eBayu. Wszystkie kosztują miliony. <laughs> Jedna kosztuje tysiąc złotych ponad ze Stanów Zjednoczonych. Kolejna chyba z osiemset. Jeszcze inna niekompletna totalnie za pięćset złotych i chyba ta czwarta też w coś w tym stylu, albo nawet więcej, też z osiemset i też niekompletna, także jest bardzo trudno zdobyć te lalki.
Jest ich dużo jeszcze. Są jeszcze takie gotyckie, z takimi klatkami na głowę, nie pamiętam jak się nazywają, ale one są właśnie takie wiktoriańskie, bardzo ładne. Tak mi się wydaje, że to są wiktoriańskie, tak wyglądają przynajmniej. E, a ten młodzieniec e, to jest konik morski, który należy do e, takiej syreny, ona się nazywa Fiana. Widzicie, tak samo jak lalka Bratz, nie? Też ma na imię Fiana, jakoś tak. No i tamta jest syrenką właśnie. I ona ma takiego konika i tamta syrenka też jest bardzo rzadka. Strasznie żałuję, że nie wzięłam jej, kiedy była jeszcze dostępna w Polsce, bo to było wtedy, kiedy zaczynałam kolekcjonować lalki. I tak sobie pluję w brodę, że jej nie wzięłam naprawdę, bo ona kosztowała czterdzieści pięć złotych tylko, ale sobie mówiłam, dobra, no jeszcze mam czas. I potem została wykupiona. To było półtora roku temu w grudniu. Także no tragedia totalna, <laughs> bo teraz jest jedyna w pudełku za, na eBayu za około tysiąc złotych, więc no ja dziękuję. <laughs>
Śmiało zadawajcie mi pytania odnośnie lalek Bratzillaz, z czegokolwiek chcielibyście się dowiedzieć. Myślę, że te lalki miały bardzo duży potencjał, ale no coś się po prostu stało. Liczę na to, że uda się M G A troszeczkę je przywrócić, no bo jednak moim zdaniem są bardzo ciekawe, bardzo interesujące te lalki i myślę, że na nowo mogliby je pokazać i wtedy może też by był większy zasięg, większy rozgłos dzięki temu, że jest bardzo dużo kolekcjonerów lalek Monster High i może właśnie lalki Bratzillaz też by zaciekawiły tych kolekcjonerów. No, ja na przykład naprawdę odpływam, jak je widzę. Jak widzę, że jest jakaś dostępna bardzo tanio, to od razu się rzucam. Się tak rzadko pojawiają, że trzeba po prostu się rzucać. Trzeba się rzucać i brać naprawdę od razu. Także dajcie znać, czy też Wam się podobają, co o nich sądzicie, czy chcielibyście mieć takie lalki w kolekcji, takie czarownice. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!